Kurwa. O kurwa. <clears throat> Panie. Ło panie. Dobra, tutaj do krzaków pojadę. Tak jak zawsze. Na początek nie będę szarżował głupio. Tak, Paulinko? Dobrze. Jakiego krana w wariacie? O, czuję, kurczak zaczyna pachnieć. Siema, Marduku. Jak rankingówki? No, pff, cóż. Skończyłem kwalifikacje, robię pierwszą dywizję. Jakoś tam idzie. Pomału. Pomału do przodu. Co ten S T B odpierdala? Kurwa, co ty robisz? Wypierdalaj stąd! Chłopco się kurwa bardzo chce zaświecić, widzę. S T B-kiem. Ale to będzie pato bitwa, nie? Te krany będą się napierdalać na środku. A tu się nic nie będzie. O, przewróciło się drzewko. Ej, coś tam jedzie. Nice.
Sal podkreślenie cztery tysiące trzysta osiemdziesiąt sześć, co ja robię tu u?
Wypierdalaj też. Easy, kurwa. Easy! Easy. Easy English. Tylko niestety nasze czołgi są farmione na środku, czy nie są? Dobra, mogę chyba spróbować jechać teraz po tym. Jadę, spróbuję, bo może tutaj stoją gdzieś z prawej. Ja sobie nisko przejadę, żeby mnie te krany nie zaświeciły. Co ty robisz tym S T B-kiem? Kurwa durniu. Co ty kurwa robisz tym S T B-kiem?
A jadę na jolo. Bo ich tu nie ma, tych, te, tych medzików. Ich tu po prostu nie ma. cztery do czterech. Pierdolę. Mają kupę czołgów na dobicie, ale z tą moją armatą to może i być ich ciężko podobijać wszystkich. Więc no. To tym bardziej, że nasze czołgi kurwa giną cały czas. Przecież. Prawda, jak na to, że im wyjebaliśmy lighta od samego początku, to to nie wygląda jakoś super. Nasz kran ma dwa H P. Nie wygląda to super. No o Bożej, o Bożej godzinie, Paulinko, spokojnie. Jezu, gdzie wy jedziecie teraz wszyscy? I po co? Pierdalajcie go. Niepotrzebnie trochę strzelam, bo jak się zaświecę, to też niedobrze, jak sprzedam swoją pozycję teraz w tym momencie. To nie jest wskazane. Raczej mnie nie widział. Ja go strzeliłem. Kurwa, oni są tam wszyscy. Ja pierdolę. Najlepsze, że ten, że ten baczat sobie repusznął. I teraz nam wyjebią drużynkę prawdopodobnie. Aż ten baczat nie ma dużo hapeków. Jadę, kurwa. No i przegrywamy, kurwa, bitwę. Bo się gamonie ulewają. Bez sensu. No przecież jadę, kurwa, nie mogę być wszędzie naraz.
Tego bata tu już nie ma. On se stąd spierdolił. Jest. Mhm. Nice. Szkoda, że ja go nie trafiłem. Znaczy nie przebiłem. A to jest do wygrania, nie? Tylko muszę tego bata skończyć. Okay. Kurwa, zjebałem. Jakbym go rozwalił w tym pierwszym jeszcze wycofaj się, kurwa, nie jedź tu. Na chuj tu jedziesz? Co ty robisz, kurwa, chłopie? Wypierdalaj stąd. Jezu, jak jesteś głupi tym. Jesteś głupi tym projektem. Jezus. Ile ma? dwanaście I Q? Gdzieś tyle, nie? Mają w chuj mało hapeków wszyscy. Że nasz projekt jak tak będzie wyjeżdżał, to się zaraz zaświeci, zostanie wyjebany do garażu. Ja powinienem od tyłu teraz jechać. Tak naprawdę. Od tej strony go sobie zaświecić i go spróbować wystrzelać. Muzyczka potęguje napięcie. No. Tylko się viadro nie zaświeć. A nasze Progetto jest kurwa... Co ty odpierdalasz tym czołgiem? Kurwa, masz tylko strzelać do tego, co ja świecę. Wiesz, gdzie stoi od dwóch minut, kurwa, jeździsz jak jakiś jebany, kurwa, bezmózg. Przestań odpierdalać taką manianę, ty kurwa głąbie. Co on, kurwa, robi tym Progetto? Co za kurwa zjeb? Tego będziesz widział? Zajebiście. To fajnie, kurwa. Ja pierdolę. Zasłużyłem na siedem szewronów, kurwa, za to, że gram z tym głąbem. Teraz muszę od środka się najlepiej wychylić i go zdjąć. Po prostu. On nie powinien, kurwa, zginąć, ten koleś. W momencie, kiedy masz tyle. Dobra, muszę do dziury wjechać i krana skończyć teraz.
Progetto dalej, kurwa, jeździ. S T B do wykończenia. Możesz go zniszczyć, kurwa? Nie? Czekaj. Czekaj, ja go wyjebię, bo że może być problem, nie? Zniszczę go. Yes! Bohaterski, bohaterskie Progetto, Jezu. S P jak robi co może. On jeździł tak bezsensownie tam i z powrotem, że to po prostu to była masakra, co ten chłop robił tym czołgiem. Było tak bez sensu. Jejku. To nie jest zły gracz. Dlaczego on grał jak dureń momentami?